Urodziłam się ślepa. Nie, niewidoma. Zwyczajnie ślepa. Ślepa na co dzień i od święta, chociaż od święta trochę mniej. Od święta miałam dobre oczy i prawdziwe. Prawda biła mi z oczu. Hm. Teraz po oczach mnie już nie poznacie. A mimo tego będę zmuszała do patrzenia. Patrzcie na mnie, kiedy do was mówię. I patrzcie na mnie, kiedy milczę. Jestem trójkątnym okiem Boga, okiem natury, okiem wszechświata, okiem oka. Nie wierzę, bo nie widzę. Błogosławieni ci, którzy widzieli, a mimo tego nie uwierzyli. Wyparli. Trzymam się kilku powszechnych oddechów i mało subtelnych dźwięków z życia. Widzę destrukcję człowieka przez drugiego. Mała dziewczynka obcina włosy lalce Barbie, myśląc, że odrosną. Pozbawia owłosienia prawie człowieka o zaburzonych proporcjach ciała. Łysa lalka to ktoś z pogranicza amerykańskiego snu i oddziału onkologii w lokalnym szpitalu. Próbuję wyrwać lalkę z rąk włosożerczej istoty, pociągam mocniej i lalka traci część siebie. Karykatura konsumpcjonizmu w środowisku naturalnym.
Ja bez oczu, ona bez rąk. Dziwny sen. Ktoś ciągle coś zrywa albo je. Zżera wszystko. Na fali reakcji stresowej zjada, przegryza spleśniałą kiełbasą, przegryza, jakby był w dwudziestej ciąży w ciągu roku i wciąż miał nowe zachcianki. Obrzydliwie wsuwa mnie każdego dnia, połyka w całości. Kto uratuje sczezłą istotę przed całą dzielnicą, całym miastem, całym krajem, całym kontynentem kąśliwych dusz? Ach, żądam chleba. Żądam ciała zamienionego w chleb i krwi w wino chleba. Nie igrzysk chcę. Chomikuję zapasy dla ziemi, a ziemia zapada się we własną dupę. Ogromny tyłek bez perspektyw. <clears throat> Znowu doznałam olśnienia. Rekordowa ilość objawień jak na tę porę roku. Zamaskowany świat przypomina chińską armię. No z tą różnicą, że nie tak równiutko ułożono. Jest brudny i raczej mało rytmiczny. Wyprałabym go. Nastawiłabym opcję podwójnego wirowania, a potem odesłała na zajęcia z umuzykalnienia. Całe szczęście, że wciąż dobrze słyszę.
Mimo wszystko powoli rozsypuje się na kawałki. Czasem leżę resztkami swoimi. Rozpadam się i nikt nie chce mnie posprzątać. Nikt nie chce poskładać, zrobić ze mnie puzli, bym mogła być urokiem w przestrzeni, choćby czarno-białym. Mnie wszyscy tylko zwracają nad ranem, mieszają z czekoladopodobną substancją albo z wódką. Po wódce ludzie malują huśtawki w słonie i motyle. Ładnie malują, tyle że w myślach. Na żywo tylko żygają. Mną żygają.
Słyszałaś o tym, że Bóg nie żyje?
Mama, przyszłaś. W końcu jesteś. Czekałam.
Przyszłam. I teraz odbiję świat. Ja jestem sama ze światem.
Teraz, teraz jesteś ze mną.
Nie. Ja przyszłam tylko do domku na skraju wszystkiego.
Mówisz o zagładzie. Dlaczego szeptem?
Los się powtarza. Moje ręce chodzą.
Same chodzą
Samoistnie podążają. Do świata dążą, po świat przychodzą.
do świata.
To z mojej głowy. Bo na niej ciągle świat cały. Mogę nie wytrzymać.
Ze mną wytrzymasz.
Za dużo widzę. Boję się.
Kogo widzisz?
Kobiety. Widzę mnóstwo kobiet. Siedzą intensywnie na przystanku, siedzą donikąd.
Czy to już koniec?
Jeszcze będzie ładniej. Zobaczysz.
Boję się tego, czego nie znam, mamo.
Nie bój się.
Kiedy jestem sama, to płaczę.
Ja też. Choć moje łzy są mniej intensywne. Nieżyjące łzy nie są takie słone.
A jakie?
Przypominają watę cukrową z wesołego miasteczka.
<laughs> Pójdziemy tam razem,
Jesteś już duża. Poradzisz sobie sama.
kiedy się znowu spotkamy.
Po latach.
Gdzie?
Między życiami.
Kamienie. Kamienie po tobie są czymś przysypane, to mąka.
To brokat. Pamiątka z widzenia.